Cieszę się, że Was widzę. To znowu ja, Alicja Majewska. Tutaj opowiadam o projektowaniu wnętrz i tworzeniu przytulnej atmosfery w mieszkaniach i domach. To moje hobby i jednocześnie praca. Jeśli podzielacie moją pasję, subskrybujcie mój kanał i nie żałujcie lajków. A teraz przechodzę bezpośrednio do tematu dzisiejszego odcinka.
Cześć! W dzisiejszym filmie podzielę się z Wami 5 świetnymi pomysłami na urządzenie małego salonu z kuchnią. Wiem, jak trudno jest zaaranżować przestrzeń, gdy mamy do czynienia z ograniczonym metrażem, dlatego przygotowałam dla Was inspiracje, które pomogą Wam maksymalnie wykorzystać każdy kąt. Pokażę Wam 15 zdjęć, które z pewnością zainspirują Was do stworzenia funkcjonalnego i stylowego wnętrza. Zaczynajmy. Urządzenie małego salonu zawsze trzeba dobrze przemyśleć. Często stanowi to bowiem nie lada wyzwanie projektowe. Na wielkiej powierzchni trzeba przecież zmieścić wszystkie funkcje typowe dla strefy wypoczynkowej. Trzeba też przy tym pamiętać o stronie estetycznej aranżacji. Jak sobie z tym poradzić? Dobrym rozwiązaniem będzie połączenie salonu z kuchnią. Wspólna, otwarta przestrzeń dzienna pozwoli pozyskać parę dodatkowych metrów kwadratowych i da wnętrzu więcej swobody. Z dwóch małych pomieszczeń, często też wąskich czy słabo doświetlonych, zyskujemy strefę, która będzie bardziej ustawna i łatwiejsza do urządzania. Bez dodatkowych ścian i podziałów salon z kuchnią mogą wyglądać naprawdę imponująco. Salon i kuchnia w mieszkaniu o powierzchni 35 metrów kwadratowych. Projekt wnętrza, Katarzyna Roch D., Pracownia Home Young Średnik Style. Fotografia Bernard Białorucki, Studio Art Media Factory. Urządzając mały salon z kuchnią warto przestrzegać kilku podstawowych zasad. Jakich? Po pierwsze, zabudowa kuchenna nie powinna zdominować całego wnętrza. Wręcz przeciwnie, najlepiej, jeśli stanie się tłem dla salonowego wystroju. Dlatego warto wziąć pod uwagę urządzenie kuchni na jednej ze ścian. Jeżeli jednak potrzebujemy więcej miejsca, zdecydujmy się na zabudowę w kształcie litery L bądź praktyczny półwysep. Salon i kuchnia w mieszkaniu o powierzchni 30 metrów kwadratowych. Projekt wnętrza, Katarzyna Roch D., Pracownia Home Young Średnik Style. Fotografia Bernard Białorucki, Studio Art Media Factory. Należy również pamiętać, aby meble kuchenne pasowały do aranżacji całej strefy dziennej, zarówno pod względem koloru, jak i formy. Muszą idealnie się z nią komponować. By uzyskać efekt wow, warto zadbać o każdy szczegół. Bardzo ważne jest ponadto zachowanie proporcji między poszczególnymi strefami. Oto 5 małych salonów z kuchnią urządzonych bardzo wygodnie i bardzo ładnie. 1.
Jasne kolory w małym salonie z kuchnią. Jasne kolory w małym salonie z kuchnią. Projekt wnętrza, Beata Napierała, Modify, architektura wnętrz. Fotografia Michał Młynarczyk. Salon i kuchnia znajdują się w mieszkaniu o powierzchni 38 metrów. Obie sfery urządzone są w stylu nowoczesnym. Salon pełni funkcję typowo wypoczynkową. Znajduje się tu szara kanapa oraz czarny stolik kawowy z miejscem na przechowywanie. Ścianę naprzeciwko, na której znajduje się telewizor, zdobi tynk imitujący beton. W kuchni mamy zabudowę meblową sięgająca do sufitu, zapewnia sporo miejsca na sprzęty i akcesoria oraz nieduże blaty do wygodnego przygotowywania posiłków. We wnętrzu nie ma jednak stołu. Jego funkcję pełni blat barowy z hokerami. Oddziela on kuchnię od salonu. Małe mieszkanie w Warszawie ma 38 metrów. Piękne i wygodne wnętrze. 2. Mały salon z kuchnią urządzony nowocześnie. 823 972. JPG. W salonie ścianę zdobi tapeta skasowana na wymiar. Kolory zieleni oraz szarości stanowią idealne tło dla kinkietów i innych lamp. Tapeta ma botaniczny wzór z liśćmi monstery i zdecydowanie przykuwa wzrok. To królowa tego salonu. Na jej tle świetnie prezentuje się sofa w stonowanym szarym kolorze. Tuż obok strefy wypoczynkowej znalazła się mała jadalnia. Krzesła w naturalnym kolorze pięknie wyglądają przy czarnym stole. Szafki wiszące w kuchni nawiązują stylizacją do stalowo-szklanej ściany oddzielającej salon od sypialni. Czarne obramowania, ciekawe fazowane szkło i czarny blat dodają małej kuchni pazura. To mieszkanie ma tylko 30 metrów. Piękny projekt kawalerki. Zobacz. 3. Bieli drewno w małym salonie z kuchnią. Bieli drewno w małym salonie z kuchnią. Projekt wnętrza, Barbara Wojsz, Wojsz Studio. Fotografia in kadr. Na ścianie salonu z charakterystyczną ramą znajduje się czarna szafka RTV, która współgra z kamiennym blatem w kuchni. Stoliki kawowe są niewielkie, jednak mają możliwość rozłożenia ich i powiększenia przestrzeni. Białe ściany w salonie ozdobiono grafikami nawiązującymi do kultury japońskiej. Część kuchenna została oddzielona od salonu optycznie i funkcjonalnie poprzez stół jadalniany ustawiony poprzecznie do pomieszczenia. Tu na ścianie znalazły się płytki o delikatnym, beżowym wzorze lastriko. Uzupełnienie kompozycji i spokojnej kolorystyki stanowią czarne elementy mebli i dodatki. Małe mieszkanie w Gdańsku. Styl japandi, jasny salon i dużo drewna w kuchni. 4. Eleganckie rozwiązania w małym salonie z kuchnią. Eleganckie rozwiązania w małym salonie z kuchnią. Projekt wnętrza i stylizacja. Skala Interior Design. Fotografia Radek Słowik. To wnętrze zostało zaprojektowane dla młodego, energicznego przedsiębiorcy. Założeniem projektu było stworzenie funkcjonalnej i męskiej przestrzeni. Salon połączony z kuchnią pełni funkcję sypialni i biura. We wnętrzu dominuje ciemna kolorystyka.
połączona z drewnem, a elegancki i prosty styl nadaje mu charakter. W części wypoczynkowej znalazła się rozkładana sofa w jasnym, szarym kolorze, w biurowej zaś podświetlona ściana z efektem skały. W kuchni ścianę nad blatem i sam blat wykończono bardzo efektownymi płytami z dektonu. Zestawiono je z drewnianymi frontem szafek wiszących oraz matową czernią dolnej i wysokiej zabudowy mebli. Mocnym akcentem kolorystycznym są tu siedziska i tekstylia. To mieszkanie ma tylko 32 metry. Jest małe, ale wygodne. Zobacz świetną kawalerkę. 5. Mały salon z kuchnią w szarym kolorze. Mały salon z kuchnią w szarym kolorze. Projekt wnętrza, Katarzyna Maciejewska, Maciejewska Design. Fotografia dekorialowe w salonie ciekawie prezentuje się ściana telewizyjna. Efekt osiągnięto prostymi środkami. Ścianę pomalowano na odcień szarości i wykończono sztukateriami, które stworzył ramę dla telewizora. Całość dopełnia niska szafka RTV w kolorze szarym. W salonie znajduje się także dwukolorowa sofa z kontrastowymi przeszyciami. W kuchni znajduje się zabudowa w kształcie litery L. Lodówkę i zamrażarkę zmieszczono w wysokim drewnianym słupku. Górne fronty mają kolor antracytowej szarości, dolne drewna z wyrazistym usłojeniem. Dzięki temu zestawieniu kuchnia przyciąga wzrok. Dziękujemy za obejrzenie naszego filmu na temat małego salonu z kuchnią. Mamy nadzieję, że 5 przedstawionych pomysłów oraz 15 inspirujących zdjęć pomogły Wam w aranżacji Waszej przestrzeni. Pamiętajcie, że nawet niewielkie metraże mogą być funkcjonalne i stylowe. Zachęcamy do eksperymentowania z kolorami, meblami i dodatkami, aby stworzyć wnętrze, które będzie odzwierciedlać Wasz indywidualny styl. Do zobaczenia w kolejnych filmach.